Cześć, ja jestem Olek, witam Was w kolejnym odcinku z serii PANINI FIFA 365 2023. Na dzisiejszym odcinku zaprezentuję Wam komplet kart limitowanych XXL. Powiem jeszcze, że niektóre karty były dostępne w Polsce, albo w Holandii, albo na Węgrzech, a niektóre były dostępne tylko na niemieckim Panini. Także zaczynamy. Na początku Bayern Monachium, Musiala i Mane. Oni byli dostępni tylko na niemieckim Panini. Następnie AC Milan, Zlatan Ibrahimowicz, z Realu Madryt Benzema i Vinicius. Vinicius tylko na Panini. To samo Gavi z Barcelony, tylko na niemieckim Panini. Lewandowski na niemieckim Panini oraz w polskim Starter Packu. Dalej De Jong z PSG. Messi, Neymar i Mbappe. Mbappe i Messi na niemieckim Panini i w polskim Starter Packu. Dalej Manchester United, Eriksen i Ronaldo. On był w polskim Starter Packu i na niemieckim Panini. Dalej Liverpool, Salah i Van Dijk. Havertz z Chelsea, on był tylko na niemieckim Panini. Tottenham, Kane, Manchester City, Haaland, tak samo tylko niemieckie Panini. Foden z Olympiakosu, Marcelo. Następnie line-upy z Olympiakosu, z Panathinaikosu, z PAOK-u i z MOL Fehervar. No to co, na dzisiejszym odcinku to już będzie wszystko. To do następnego odcinka to najprawdopodobniej będzie to prezentacja jakiegoś Topsa, Champions League bądź jedynego sezonu Bundesligi. No to na dzisiejszym odcinku to już będzie wszystko. Jeżeli Wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę. Ja już się z Wami żegnam. Cześć.